Dobra, skoro cały świat wrócił, to teraz trzeba odbudować nasze potęgi. Hej Litwa, łączymy się znowu w Unię Polsko-Litewską, no spoko, Łotwa, Estonia dołączacie też, no okej. Białoruś, Ukraino i Mołdawio, wy też dołączacie, no dobra, dobra, to teraz trzeba spytać się N R D, czy mi odda Olsztyn, Elbląg i Królewiec. Witaj N R D, mogę Olsztyn, Elbląg i Królewiec, no okej. No i nareszcie wróciła moja potęga. Hej bracie, mam pytanie, czy mogę część moich terenów, no okej. I mam jeszcze do ciebie pytanie, czy odbudowujemy nasze cesarstwa, no dobra, o no i nasze potęgi też wrócili. Hej Holandia i Luksemburg, mam pytanie, czy łączymy się w Benelux, no spoko, i teraz jesteśmy potężniejsi, dobra, to teraz czas odbudować Wielką Brytanię. O co jest? No nareszcie wróciłem na mapę, a mam pytanie, czy mogę też dołączyć do Wielkiej Brytanii? No oczywiście, że tak. O no i nareszcie wróciła moja potęga. Dania, Norwegia i Finlandia, odbudowujemy Skandynawię, no okej. A czy ja mogę też dołączyć? No pewnie. A czy my też możemy dołączyć? No pewnie, im nas więcej, tym lepiej. O i teraz jestem duży. Słowacja, odbudowujemy znowu Czechosłowację?
No okej.
O i jesteśmy znowu połączeni. Węgry, skoro Czechy i Słowacja połączyli się znowu w Czechosłowację, to czy my się znowu połączymy w Austro-Węgry?
No okej.
O i my też jesteśmy znowu połączeni. Hej Serbia, skoro wszystkie państwa w Europie odbudowały swoje potęgi, to czy odbudujemy Jugosławię? No okej, tylko tym razem wprowadzamy demokrację. No okej. O i my również jesteśmy znowu połączeni. Dobra, skoro cała Europa odbudowała swoje potęgi, to ja muszę odbudować Imperium Rosyjskie. Dobra, to teraz trzeba się spytać Kazachstanu, Uzbekistanu, Turkmenistanu, Tadżykistanu i Kirgistanu, czy chcą dołączyć. Hej Kazachstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Tadżykistan i Kirgistan, chcecie dołączyć do Imperium Rosyjskiego? No pewnie. A czy my też możemy dołączyć? No okej. No i teraz jestem największy. Dobra, to muszę się kogoś spytać, żeby pomógł mi z Katalonią, tylko nie mam kogo, bo Portugalia nawiązuje relacje z Lichtenburgiem, Andora, Francja, Monako, Szwajcaria, Liechtenstein, Włochy, Watykan, San Marino, Bułgaria, Rumunia, Grecja, Turcja i Cypr mają sprawy papierkowe, a reszta Europy robi imprezy we swoich państwach z powodu odbudowania potęg. Będę musiał się spytać Chin i Tajwanu, czy mi pomogą. Hej Chiny i Tajwan, hej Hiszpanio, co się stało? No bo Katalonia się ode mnie odłączyła i mam pytanie, czy mi pomożecie ją znowu do mnie przyłączyć? No pewnie. Okej, to teraz trzeba jakiś plan obmyślić. Part dziewięć.